To jest wasze święto, wasze dziękczynienie za trud, który wkładaliście i wkładacie, by ziemia wydała obfite plony.
Bardzo dziękujemy za odprawienie mszy dożynkowej. Serdecznie witamy wszystkich zaproszonych gości na dzisiejszych dożynkach gminnych w Nowinach.
Jeszcze raz serdecznie wszystkich witam w gminie Złotów, w miejscowości Nowiny. Oczywiście dołączam się do serdecznych życzeń dla wszystkich rolników. Wieś polska i wieś naszej gminy zmienia się również i najlepszym przykładem są właśnie Nowiny.
Drodzy rolnicy, dzięki Wam nie zabraknie chleba na polskich stołach, symbolu bezpieczeństwa, rodzinnego ciepła i dostatku. Niech to podziękowanie będzie wyrazem naszej wdzięczności i szacunku za poświęcenie, które pozwala nam wszystkim cieszyć się obfitością tegorocznych plonów.
Serdecznie dziękuję mieszkańcom Nowin. Życzę Wam miłej zabawy.
Nastąpi rozstrzygnięcie konkursu o najpiękniejszy wieniec tegorocznych dożynek.
I gratulacje. No, najpiękniejszy wieniec dożynkowy zajęła Nowa Święta. Zapraszamy. Numer osiemnaście.
Gratulujemy serdecznie, to bardzo miło, że podjęłyście trud.
Pierwsze miejsce w konkursie na najpiękniejszy wieniec dożynkowy zajęło Dzierżążenko. Zapraszamy. Numer pięć.
Gratulujemy serdecznie. Bardzo dziękujemy za wkład pracy niewiarygodny jak dla mnie.
I jeszcze raz trzecie miejsce Józefowo, drugie miejsce Nowa Święta, pierwsze miejsce Dzierżążenko.